Witam serdecznie, mamy czwarteczek. Trochę pogoniłem to trzodę. Jak to będzie widać, a może będzie widać. Powiem wam, że jest zajebiście gorąco. Ale się trochę przelecę. Się troszkę przelecę. Część ma chęć chodzić, część jeszcze ma jajka. Nie za bardzo. Ale jest coraz lepiej, powiem wam. Ale u mnie to jest, powiem wam, kropla w morzu. Tyle co ja gołębi. Sąsiad ma trzy paki te takie bite. Z tego co widać w tych gołębiach. Delikatnie je straszy. Ale to delikatnie. Coś się jaszczą, czy co? A jest ta rybitwa. Przestraszyły rybitwę. Nie wiem, czy będzie widać, ale pewnie będzie. Też koło stówy tam chodzi. Straszne meszki. Już mnie ręka boli od trzymania.
Gdzie one są? A to poszły bardziej na sąsiada. Powiem wam, że teraz wyganiam, to by ścinka było na pewno. Już tam pewnie szału dostaje. Powiem wam, panowie, może doradzicie coś, co jest dobre na wszoły. Wszoły, czy chuj wie, jak to się nazywa. Fachowo. Strasznie mi się wjebały takie robactwo. Nie było, nie było, teraz się pokazało. Nie wiem dlaczego. Siedzi brygada prawie. Zresztą one tak ładnie siadały właśnie. No i wszystko. Już tam pojedyncze sztuki. Mają chęć chodzić. Powiem wam, że to już po tym szczepieniu odżyły. Jakoś nabrały formy. Deresie w sobotę. A raczej wszystkie trzy. Idę do Żyda. Zamierzam sobie zrobić tutaj trzeci gołębnik i wszystko do ganiania, bo Chyba będzie lepiej niż trzymać te lepsze, bo to nie ma sensu. Jakiś Budapeszt. Budapeścik jakiś. Sąsiada się zerwał. Jest? Przed chwilą od sąsiada się zerwał. Może spadnie? A może nie. Nie, raczej. Gdzie do niego, kurwa. Może się wetnie. By się może wcięło, to może i by coś z tego było. O tutaj chodzi. Mi się wydaje, że sąsiad takie podrzuca te gołębie. O, teraz go chyba złapię. Nie. On jest nad nimi, ale teraz się złapał. Siwy Budapeszt. Wychodzimy, może siądzie. Chodzi w gołębie. A może siądzie.
To chyba jest na górze. Będę ładnie siadać, to siądzie. Chujowo siadać, to nie siądzie. Już chujowo siadają, ale chyba siądzie. Siedzą wszystkie. Dobra, pauzuję. Spróbuję go namierzyć. Gdzie on tam jest? Ale chyba go widzę. Siwy Budapeszt. Zaraz zobaczymy. Podsypię im opu. Będziemy go namierzać. Gdzie on jest? Dobra. Czerwony. To jednak jest czerwony Budapeszt. Czerwony, brązowy. Ciężko to powiedzieć. Tutaj siedzi. Na wieku. Dobra. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzięki za subskrypcję. Jak możecie coś podpowiedzieć o tych pszczołach, co tam, czym to spsiukać, czym to spryskać, to bardzo bym podziękował. I do następnego filmu. Trzymajcie się.